No dobra, jak działamy z zegarkiem? <clears throat> Więc tak, no trzeba odpalić. Tu mam z Tesla Wear taki przycisk, który jest wyniesiony i on po prostu go naciskam. O. Cyk, specjalnie opóźnienie jest tam sekunda, dwie, żeby to troszkę potrwało. Proszę, klapeczka się otworzyła, tak? Elegancko. Oczywiście możemy sobie to zrobić jeszcze w inny sposób. Na przykład tutaj, naciskając, i teraz możemy sobie klapeczkę zamknąć z innej ikony. Oczywiście robi pierdut. Klapeczka się zamknęła. No, możemy wystartować, możemy otworzyć, możemy bagażnik tylny otworzyć, zamknąć, klimatyzacja, sprawdzić status, ruszyć zdalnie, wiele, wiele, wiele takich różnych funkcji to ma. No ale klapeczka jest bardzo fajna, bo o, proszę bardzo, robimy sobie open i klapeczka nam się otwiera. Tu jest też nalepka taka tutaj i mogę sobie też NFC telefonem czy zegarkiem też tą klapkę otworzyć. No i tyle w temacie. Klapeczkę sobie zamkniemy. Ciach. I do widzenia. Tak to wygląda.